Grewamy. To jest skorodowane. Baterii mam mało i się spieszę. To jest ten tłoczek. On tu jest z aluminiowym prowad... Cylinder jest aluminiowy, a tłoczek jest miedziany. No i to od razu... Opa, sorry. I to od razu koroduje. Wyciągnąć tego nie mogłem. Szczotką mosiężną delikatnie. I teraz musiałem wyczyścić gwinty. Szczotką mosiężną trzeba porządnie to wyczyścić. Dziś miałem tu szczotkę, ale dziś zgubiłem ją. Wziąłem. O, mam taką miękką mosiężną szczotkę. Jedynym problemem, który tu jest, to jest wciśnięcie później tego wyłącznika tutaj. Trzeba jakiś przyrząd sobie zrobić, żeby to zaskoczył i klapnął. Musi on być tak trochę wyżej, bo tu tak przeszkadza w, w konstrukcji tutaj. No, widzicie, a można palcami to dokręcić, a odkręcić kluczem nie mogłem. Jak złożę, to pokażę dalej. Bateria mi się kończy. Wciśnięcie. Ścisk stolarski jest jednak najlepszy do wciśnięcia tego. Trzeba równo wcisnąć. Uważajcie. Klucz dwadzieścia cztery tutaj jest, jakby ktoś chciał to odkręcać. Jeszcze można i tak zrobić. <laughs> Tak u mnie w aucie wszystkie wtyczki gazowe od gazu pozapinał, żeby nie wypadały w serwisie. Także dopuszczalne chyba jest. No i re reinkarnacja. Włączone, nic nie skacze, nie słychać. Przedtem było cały czas. Tłoczek nie chodził równo i... A teraz podejrzewam, że mimo wszystko długo to nie, nie pożyje, bo jednak by tam liche było to bardzo w środku. Trzeba było to jednak kupić nowy, no stówę kosztuje. No. Wymiana jest bajecznie łatwa, wciśnięcie też nie jest taki kompleks. Tych śrubek jest pełno, jedna śrubka mi została, nie wiem skąd. O, widzicie? Coś już. Czyżby? Nie, dobra.